Bilans zdrowia dziecka to kompleksowe badanie lekarskie, które pozwala ocenić stan jego zdrowia i czuwać nad jego prawidłowym rozwojem. Ponieważ wykonuje się je raz na jakiś czas, można stwierdzić, że jest to odpowiednik badań okresowych u ludzi dorosłych. Bilans zdrowia dziecka wykonuje się pierwszy raz, kiedy dziecko kończy dwa lata. Kolejne badanie bilansowe przypada na czwarty, szósty, dziesiąty, czternasty, szesnasty i osiemnasty rok życia dziecka. Warto wtedy, poza ogólnym badaniem lekarskim, wykonać także podstawowe badania laboratoryjne z krwi, takie jak morfologię krwi, poziom glukozy oraz poziom hormonów tarczycy. Nie zaszkodzi także okresowa kontrola badania ogólnego moczu. W czasie badania bilansowego lekarz ocenia stan zdrowia fizyczny, jak i psychiczny dziecka. Ocenia też jego prawidłowy rozwój. Dodatkowo lekarz może także zlecić różnego rodzaju badania laboratoryjne. Każde dziecko powinno mieć wykonane badania laboratoryjne raz do roku. Do badań laboratoryjnych należy tutaj zaliczyć badanie ogólne moczu, badanie morfologii krwi, poziom glukozy oraz poziom O B i C R P. Raz do roku warto też skontrolować wzrok dziecka u okulisty. Na dzisiaj to już wszystko. Po więcej wiedzy zapraszam do kolejnego odcinka dziewięćdziesiąt sekund o zdrowiu. Przede wszystkim jest to morfologia krwi, poziom O B i C R P, poziom glukozy, poziom T S H i hormonów tarczycy, poziom elektrolitów, poziom kreatyniny i mocznika oraz badanie ogólne moczu. Raz do roku warto także wykonać badanie U S G jamy brzusznej.